A oto przyniosłem chlebek, który, który wczoraj upiekłem. Szpinakowy chleb żytni. Jaka jest Twoja wypowiedź na, to, na ten temat?
E, drodzy Państwo, e, ja jako mistrz piekarstwa z dwudziestoośmioletnim stażem mogę powiedzieć, że e, taki chleb w wykonaniu w, w domu, chapeau bas, piątka z plusem, rewelacyjny miękisz, smak super.
Teraz zaczynam ostatnią przeróbkę kwasu, bo zrobiłem kwas piekarniczy metodą czterofazową. To jest zaczątek, przedkwas, półkwas i kwas. Czyli to jest ostatni już. Wlałem szklankę wody, dodam kilka łyżek mąki, tak żeby to zagęścić, odświeżyć i to mi musi wyrosnąć i za chwilę będę robił też rozczynkę. Rozcz-, zaczyn do, rozczyn do chleba. Kwas piekarniczy to jest nic innego jak tylko zwykła woda. Niezależne, niezależnie jaka to, po prostu nie powinna być przygotowywana. Normalnie z kranu woda. I w czym mieszamy, to też nie ma żadnego znaczenia, czy to jest plastikowa miska, czy szklana, czy metalowa. To po prostu jest nic innego jak tylko musi sfermentować, wyrosnąć. Mąka żytnia wydziela przy fermentacji kwas mlekowy, który właśnie wspomaga nasze trawienie. To samo się, to samo się dzieje z, z pszenną mąką. Jak, jeżeli robimy chlebek, rozczyn robimy z pszennej mąki. Rozczynka zamieszana. Teraz zdejmę tego tylko miesidło i już objaśniam. Użyłem do tego trzysta mililitrów wody, takiej ciepłej, cieplejszej deszczówki. Później to wszystko wyjaśnię, co i jak, co jest deszczówką, co jest chłodniejszą deszczówką, chłodniejszej, cieplejszej deszczówki, żeby ładnie mi rozczynka wyszła, bo to jest pszenne. Użyłem dwadzieścia pięć gram drożdży i pół kilo mąki. Dokładnie czterysta osiemdziesiąt gram mąki. Teraz podsypię lekko mąką i niech se rośnie. Następne, następne cztery godziny, tak samo jak ten mój kwasik tutaj. O, proszę bardzo, tak wygląda.
Co, co powoduje mąka pszenna z fermentacją z drożdżami? To, to jest, jest wytwarzany naturalnie kwas octowy. Poprzez fermentację wytwarzany jest kwas octowy, który po prostu jest, dobrze wpływa na nasz układ trawienny, tak samo jak i kwas. W przemyśle spożywczym jest wykorzystywany kwas, kwas octowy jako emulgator i to jest pod nazwą E dwieście sześćdziesiąt. My tutaj mamy drogą naturalną, które poprzez fermentację, gdzie drożdże poprzez fermentację alkoholową, drożdże rozkładają cukry i dwutlenek węgla po prostu spulchnia te nasze ciasto i po zmieszaniu dwóch składników, czyli mąki pszennej i mąki żytniej w chlebie, no i powiązanie właśnie tych dwóch mąk, czyli fermentacji pszennej, co mam tutaj rozczyn, i kwasu żytniego, to jest to, czego ja się spodziewam, że jak ukroję kromkę chleba, to będzie skórka chrupiąca i łamiąc ją, zginając, kromka się nie złamie. Będzie elastyczna. To jest właśnie to, co, co nadaje prawidłowy wygląd i można powiedzieć smak, zapach tego chleba. Więc nie bójmy się robić w domu pieczywa, bo to jest fajna sprawa. Do tego jeszcze te, te kwasy, co mamy, co są produkowane poprzez żywe bakterie, to jest, co są produ-, produkowane przez fermentację naturalną, to jest kwas octowy i kwas mlekowy. To wpływa wszystko na nasze, na nasze trawienie. Czyli jest po prostu zdrowe. Najważniejsza jeszcze rzecz, którą muszę powiedzieć, to jest takie coś, że jeżeli robimy rozczynę i robimy kwas, obojętnie czy robimy tylko kwas, on musi normalnie do końca nam wyjść. Minimum to jest cztery godziny. Jeżeli tego nie zrobimy, nie, nie doczekamy do końca fermentacji, chleb będzie nam kolorował w takie, takie plamy pomarańczowe, czerwonawe. On niby będzie upieczony, ale po wystygnięciu skórka będzie miękka i po prostu to będzie waciak. Fermentacja musi przebiec do końca. Tak, żeby był po prostu dobry, ładny chlebek. No więc za-, zaczynam robić chlebek. Tu, jak widać, rozczynka mi bardzo ładnie wyszła. Popatrzcie na kwas. Tak wygląda.
Po czterech godzinach. Teraz w tej chwili dodam tak, do, do tej misy wsypię pięćdziesiąt cztery gramy soli. Sól, jest, jest zasada, bo zasada polega na tym, że do bułek słodkich dajemy dwadzieścia gram na, na kilogram użytej mąki, do bułek zwykłych i półsłodkich dajemy dwadzieścia pięć gram, a do chleba dajemy trzydzieści gram soli. Polega to na tym, że sól nadaje smak, ale wiąże również mąkę. Bez soli ciasto będzie jak plastelina, jak, jak jakaś masa. Sól wiąże mąkę w ten sposób, że później wytwarza się gluten, który się naciąga. I to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Bez soli nam chlebek po prostu nie wyjdzie, będzie niski, będzie płaski i w smaku będzie bardzo jałowy. Więc sól jest jak najbardziej potrzebna. Ja użyłem tak, tyle mąki. Do rozczyny dałem cztery, pół kilo mąki i trzysta mililitrów wody, więc daje nam to osiemset gram, tak? I tyle samo będę musiał dodać teraz kwasu. Proszę bardzo, mam osiemset gram kwasu. Wrzucam do rozczyny. Sól już mam. Teraz dodam sześćset mililitrów wody plus trzydzieści gram drożdży. Teraz dosypię cały kilogram mąki, ale podczas mieszania będę musiał sprawdzać, czy ciasto nie jest za luźne, bo mąka mące nie jest równa. Niezależnie jak, jakim typem mąki operujemy, ale yy, przykładowo niektóra mąka pobiera więcej wody, a niektóra mniej. No to więc zaczynamy. Zmniejszę obroty. To jak w tej chwili widać, to ciasto jest w miarę luźne jeszcze. To może dosypię jeszcze trochę mąki. Nie wiem, ile to będzie, ale no niedużo. Podsypię, czyli po, podsuszę ciasto. Podskrobię kociołek, tą misę całą, żeby ładnie mi wszystko zbierało po bokach i od spodu. Ściągnę to z misiadełka, całe ciasto. I jeszcze raz zamieszam.
No i jedziemy dalej. Od małych obrotów do coraz większych. Więc tak, moje ciasto nabrało, moje ciasto nabrało fajnej konsystencji. Tylko ściągnę z misiadełka ciasto i w tej chwili postoi mi jakieś, y, przeważnie zostawiam na piętnaście minut, ale dzisiaj zostawię troszeczkę dłużej, bo to jest bardziej, bo to jest dodane żytnia mąka, żeby postało trochę, żeby wszystko ładnie się związało i zostawię to ciasto na jakieś trzydzieści minut. Proszę bardzo, zobaczcie, jak wygląda w tej chwili ciasto po pół godziny. Minęło trzydzieści minut, ja myślałem, że postoi czterdzieści minut, ale jednak nie. Zamykam maszynę, przemieszam dosłownie tylko chwileczkę, aby tylko wzmocnić, ruszyć i żeby ta dawna fermentacja wyszła z ciasta. A całą resztę zrobię na, a całą resztę zrobię na stolnicy już. Już wyciągam ciasto. Właśnie w tej chwili będę wyciągał ciasto z misy. Oskrobię misę, wyciągnę i rozważę. To jest najprawdziwszy chleb, jaki naprawdę możemy w domu zrobić. Jest wspaniała rzecz. Według mojego przykładu to naprawdę bardzo dobrze się po nim czuję. Mam tyle ciasta. Lekko mokrawe, ale zaraz to wszystko się wyrówna. Wycisnę całą fermentację, ta co była przedtem, aby zaczęło fermentować od nowa. Skręcę bochenki na trzy chyba chlebki, plus jeszcze zrobię chlebek ze szpinakiem, ale to będzie chlebek żytni. Chlebek ze szpinakiem, ale to będzie chlebek żytni.
To jest tak. Włączamy wagę. No i dzielę. Postaram się po osiemset gram. siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Jeszcze raz. osiemset cztery. To jest bardzo przybliżone. Trzeci chlebek. osiemset trzynaście. Dobrze. Tak zostawię, a to resztę dam do misy i przerobię na chlebek pszenno-żytni z, ze szpinakiem. Ale to jeszcze, jeszcze nie teraz. W tej chwili, co naprawdę trzeba zrobić, to uformować chlebek. Najpierw skręcę. Mam pierwsze dwa i trzeci. Tu podkładam sobie rękę, żeby mi nie uciekał chleb, a równo się kręcił. W tej chwili mam wyciśniętą całą fermentację byłą, co była przedtem, żeby zaczął fermentować od nowa, yy, czyli właściwie. Teraz formuję chlebek. Tu złożyłem i zawijam palcami. Może ja pokażę w tą stronę. Będzie lepiej widać może. Bo już nawet i takie pytanie miałem, jak to robiłem. W ten sposób, o. Żeby ten śluz był całkowicie pod spodem, żeby się zlepił, żeby chlebek w czasie pieczenia się nie otworzył. Bo nieraz potrafi tak z boku się otworzyć i wygląda jak pęknięty. To mam pierwszy chlebek, a te dwa to będą wiejskie, posypane mąką żytnią, nacięty. No, zobaczcie sami. Tu w tej chwili mam pierwszy chlebek zrobiony, uformowany. Spryskam wodą, żeby nie stworzyła się skórka, żeby nie pękał. I w tej chwili może mi rosnąć.
Natomiast te dwa chleby następne, to ja poczekam, aż ten wejdzie do piekarnika pierwszy, zacznę robić drugi. Tutaj teraz z tego kwasu, co, co mi zostało, nie zostawię nic w lodówce, bo jednak to się nie sprawdziło na dłuższy okres, to jest, to jest bardzo dokuczliwe trzymanie w lodówce zakwasu. Ja wolę z tego po prostu wyjść, a jak będę piekł, to sobie postawię nowy kwas. A tylko i wyłącznie z tego względu, że jednak świeży kwas to jest świeży kwas, a nie przerabiany, odświeżany, dokarmiany, bo to jest, to w sumie dla mnie to jest zbędna rzecz. To ma być zdrowe, smaczne i przyjemne. Tu jak widać wziąłem z keksówki papier pergaminowy, bo niestety brakło mi w domu. Uformowałem chlebek i teraz może mi rosnąć. Jak urośnie, posypię mąką. To będzie jak wiejski chlebek. Zostało nam czekać. Spryskam wodą teraz. Ja, ja osobiście pracując w piekarni dalej, a pracuję w piekarni około czterdzieści jeden lat, w sumie to doświadczenie to nie jest bardzo małe. Mnie się wydaje, jest bardzo duże. Nie mam nic przeciwko piekarniom, ale jednak chleb piek-, pie-, pieczony w domu to jest ten smak, zapach i przyjemność jedzenia. To jest to właśnie, czego się naprawdę spodziewamy. Teraz posypię żytnią mąką chlebek. Zrobimy wiejski chleb. Jest bardzo żytni, bo aż widać, jak się oczka otwierają. Jest ciasto bardzo dojrzałe. Nacinając chleb, to muszą być ruchy bardzo zdecydowane i szybkie. No więc pierwszy chleb jest w piekarniku w tej chwili, czyli odbijam, czyli formuję drugi chlebek. Za ten czas, co tamten się piecze, to ten mi urośnie. Mówiłem przedtem, że będę robił chleb Szpinakowy, szpinakowy żytni, czyli zostało mi tutaj ciasta pszenno-żytniego około, około pół kilo. Zasada jest taka, że jeżeli jest poniżej dziesięciu procent ilości ciasta pszennej mąki, czyli do, zalicza się do żytniego. Dla mnie to i tak będzie pszenno-żytni, ale zrobię tak. Resztę kwasu, co mam, dorzucę do misy, dosypię mąki, dos-, teraz tą ilość kwasu, co mam, co mi zostało, pozostało, bo nie chcę zostawić w lodówce, a już wiecie dlaczego. Za każdym razem wolę zrobić sobie świeży kwas. Mam świeże pieczywko. E, dorzucam do, do misy cały kwas. Zresztą zanim, zanim zacznę mieszać, o, wyciągnąłem, wyciągnąłem cały kwas. Kwasu zostało mi czterysta gram. Dołożę ten cały kwas, żeby mi nic nie zostało. Wytaruję wagę i dosypię soli piętnaście gram. piętnaście gram soli, a doleję teraz sto pięćdziesiąt mililitrów wody. I mieszamy ciasto. Teraz biorę, co mam szpinak, lekko go pokroję, żeby mi się za bardzo nie roztarł w maszynce, żeby papka się nie zrobiła, ale z całym tym sokiem wleję do ciasta. No i zako-, zakończyłem dzisiejszą pracę.
A teraz postaram się, żeby obydwie foremki ważyły tyle samo. One są jednakowe. Tara jest zero. Mamy dziewięćset czterdzieści i dziewięćset osiemdziesiąt osiem. No, bardzo zbliżone. dziewięćset siedemdziesiąt i dziewięćset sześćdziesiąt. Mam prawie takie same. Na tym zako- zakończę dzisiaj pieczenie. Tu wyłączę wagę. Za chwilę wyjdzie pierwszy chlebek. Drugi chlebek zaraz wypcham do pieca, do piekarnika. Tylko posypię go makiem. No i tak, tu proszę bardzo, mam pierwszy chlebek wiejski, posypany ży-, żytnią mąką. E, tutaj mam chlebek ze szpinakiem, który upiekę w foremkach, bo jest bardzo luźne ciasto. No i ostatni chlebek, który będzie, też będzie z mąką, to będzie wiejski. Poprzedni w, w tej chwili wszedł do pieca, do piekarnika z makiem.
Tak oto właśnie wygląda chlebek z makiem, ale gorący. Bardzo ładny, przyznajcie. To jest pierwszy chlebek, który upiekłem przedtem, wiejski, żytnią mąką. Popękał z tego względu, że był posypany i nie mam w piekarniku pary wodnej. I to jest to wszystko. Kromeczkę nie pęka ani nic, nie odchodzi skórka od miękiszu. No i proszę bardzo, to wyszedł właśnie żytni chlebek ze szpinakiem. Tak wygląda. Można przyznać, że jest całkiem, całkiem apetycznie wygląda. Skąd ten cień? O! Właśnie robię sobie kanapki do, do pracy. Tak wygląda chlebek. Piekłem go godzinę piętnaście minut w temperaturze, w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni. Jeżeli film Ci się podobał, proszę lajkuj, udostępniaj, komentuj, subskrybuj mój kanał. Dziękuję za oglądanie. A oto przyniosłem chlebek, który, który wczoraj upiekłem. Szpinakowy chleb żytni. Jaka jest Twoja wypowiedź na, to, na ten temat?
E, drodzy Państwo, e, ja jako mistrz piekarstwa z dwudziestoośmioletnim stażem mogę powiedzieć, że e, taki chleb w wykonaniu w, w domu, chapeau bas, piątka z plusem, rewelacyjny miękisz, smak super. E, podpisuję się pod tym, rewelacja.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.